Hejka moim świętów. Pozdrawiam Kremówka X4 i dziękuję za tę koszulkę. Pozdrawiam Karolina 1773. Dziękuję za te spodenki. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam Lady Gaga 123 FGW.
Już włączyła się?
No. Dziękuję za te okulary. Pozdrawiam jeszcze raz Lady Gaga 123 FGW. Dzięki za takie ładne okulary.
Dostajesz prezenty?
No. Pozdrawiam Kalera 56. Dziękuję za taką piękną animację. Pozdrawiam Kalera 56. Dziękuję za włoski. Pozdrawiam serdecznie. Ja otworzę te wszystkie prezenty i do Was wracam. Od tą samą stronę otworzę i zaraz wracam. Dziękuję. Pozdrawiam Fake Pixie. Dziękuję za te oksy. Pozdrawiam Misia 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 0. Dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz Fake Pixie. Dziękuję za taką koszulkę. Pozdrawiam popularna Margaretka i dziękuję za prezent. Dzięki za taką animkę.
Jak ja nagrywam.
Pozdrawiam popularna Margaretka i dziękuję za następny prezent. Dziękuję za takie włoski, kocham cię, buziaczki. Mua.
Teraz zachowuję się jak...
Pozdrawiam Kremówka X4. Aaa! Dziękuję, ja cię kocham. Mua.
Co się stało, Miś?
Pozdrawiam jeszcze raz Kremówka X4. Bardzo dziękuję za tą animkę, bardzo o niej marzyłam, bardzo ci dziękuję.
Ej, daj pauzę.
Pozdrawiam Karolina 1773. Pozdrawiam Partyczka 4.
I jest
Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich, którzy dali mi prezenty. Dziękuję za te oksy! Dzięki za to coś. Dzięki. Wszystkim dziękuję za prezenty. Ja się przebiorę jakoś i zaraz wracam. Więc bajo!